Wyjść ze strefy komfortu, czy wejść do strefy komfortu? Dzisiaj jest piątek, czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ludzie mówią, że należy wyjść ze strefy komfortu, żeby rozwijać swoje umiejętności, ale moje osobiste doświadczenia okazały się inaczej. W niniejszym wpisie chciałbym podzielić się swoimi doświadczeniami oraz spostrzeżeniami na ten ciekawy temat. Może to banalne, ale jest ziarno prawdy w tym, że należy wyjść ze strefy komfortu, żeby rozwijać swoje umiejętności. Ciągle pozostanie w strefie komfortu może ograniczyć w pewnym zakresie polepszenie istniejących oraz rozwijanie nowych umiejętności. Jednak rzeczywistość okazała się bardziej skomplikowana niż mi się wydawało. Niewygodne i uciążliwe okoliczności w moim rzeczywistym życiu właśnie doprowadziły do ogromnego dyskomfortu, więc zamiast wyjść ze strefy komfortu, czuję konieczność wejść do strefy komfortu, żeby dalej radzić sobie ze swoim życiem pod względem psychicznym. Wielokrotne przeprowadzki mojej rodziny do znacznie różnych od siebie chińskich miast takich jak Pekinu, Szanghaju i Makau od dzieciństwa sprawiły, żebym stracił poczucie przynależności w dowolnym miejscu. Ponadto moi rodzice podjęli taką decyzję, żeby zdobyć obywatelstwo kraju, którego nie lubię. Niestety czuję się zmuszony i obciążony do stawienia czoła takim denerwującym rodzinnym sprawom. Muszę znaleźć wyjście z całego tego szaleństwa i nie ma to związku z pieniędzmi. Taki ogromny dyskomfort zmotywował mnie do nauki języków obcych niezwiązanych z moimi okolicznościami. Polszczyzna dokładnie jest najlepszym językiem potrafiącym pomagać mi w radzeniu sobie ze swoją dokuczliwą rzeczywistością. Za każdym razem piszę po polsku, wchodzę do strefy komfortu, ponieważ czuję się bardzo komfortowo w jego stosowaniu. Pomimo tego, że za pomocą nauki polskiego bardzo często wchodzę do strefy komfortu, udało mi się rozwijać swoje umiejętności polskiego. Wiem, że naród polski ma ogromną dumę w swojej polskości, przez co jest pomocna w zdobyciu poczucia przynależności.